Dashboard szefa lub szefowej sprzedaży. W tej lekcji pokażę Wam krok po kroku, jak przygotować taki dashboard. Na jednej lekcji już go pokazywałem, natomiast dzisiaj sobie go zrobimy. Ok, otwórzmy nowy arkusz. Podłączamy plik, od razu źródło danych, czyli nie będziemy używać Excela, tylko pokażę, jak podłączyć źródło danych, które ma rozszerzenie T D S X. To jest po prostu źródło danych, które w środku ma też dane, ale też te dane będą już poukładane, pokategoryzowane. Tutaj, jak widzicie, katalogi są zrobione i tak dalej. Pierwsze, co zrobimy, to chcielibyśmy się dowiedzieć, to była taka główna belka naszego dashboardu. O, to coś takiego. Ta belka będzie służyła nam do nawigacji, a poza tym będzie też stanowiła jedną fajną rzecz. Robimy sprzedaż, klikamy dwa razy i pokolorujemy sobie to kolorem. Dobra, wrzućmy sobie to jeszcze, zróbmy sobie transpozycję i zwiększmy sobie, o, tak mniej więcej, żeby to mniej więcej tak wyglądało. I co to jest? No na razie mamy tu sprzedaż, a chcielibyśmy tutaj procenty, więc procenty robi się w taki sposób. Analiza, percentage of column, no bo to jest nasza kolumna. Dobra, i mamy teraz to z kontrolem przerzucamy, żeby się dobrze wyświetliło. Zmieniamy teraz filtr, format, procent. Ja lubię w taki sposób. No i mamy. Posortujemy jeszcze od największego do najmniejszego, a może lepiej w takim układzie mamy. I jeszcze wyświetlimy sobie region. No i pięknie. Co nam tutaj już jest zbędne? Zauważcie, że tutaj się kończy na stu procentach, a tu jest sto pięć. Nie wiem, czemu tak zrobił. Ja wolę, żebyśmy to ustawili na, żeby się kończyło na stu procentach. Wówczas mamy w stu procentach w taki sposób wyświetlony. Jeszcze raz przesortujemy, jest ok. No, czego nam nie potrzeba? Nie potrzeba nam tej belki tutaj z opisem i wszystko jest w porządku. Nazwijmy to udział procentowy w regionach. Super, jeden mamy. Teraz zróbmy mapkę. Mapkę zróbmy w taki sposób, czyli tak, klikamy kraj dwa razy, auto generuje się, nasza piękna Polska, ale chodzi nam o województwo. No i chodzi nam o to, żebyśmy pokolorowali sobie kolorem zysk. W taki sposób nam pokolorował zysk. Natomiast zmienimy tutaj na taką inną paletę. Czerwony, zielony. Tak jest lepiej. No dobra, mamy tak zrobione. Ten zysk sobie wyświetlmy, czyli z kontrolem przerzucam tutaj, czyli mamy zysk. Nazwijmy też województwo, <laughs> jak się nie orientujecie, albo ktokolwiek inny, gdzie co jest. Super, fajnie jest zrobione. Jeszcze tak, żeby było wiadomo, co to są te liczby, tutaj zrobimy label i napiszmy zysk, dwukropek. No i mamy łódzkie, zysk. Pięknie? Pięknie. Fajnie. Nazwijmy to mapa zysku w województwach. Dobra, jak nie wiecie tak naprawdę, co znaczy region, najpierw sobie wrzućmy województwo, region i zobaczcie, centrum to łódzkie, mazowieckie, świętokrzyskie i tak dalej. To jest takie do sprawdzenia, żebyście wiedzieli, gdzie co jest. No to mamy tą mapę, czy coś na niej jeszcze potrzebujemy? Zysk jest, wszystko jest. Chyba jest wszystko w porządku. Kolejny arkusz to był arkusz zysku, ale to będzie taki wykres, który nam pozwoli odpowiedzieć na pytanie, co się dzieje konkretnie w tych tutaj czerwonych, tracących kasę województwach. No to żeby to zrobić, to musimy zrobić tak. Musimy sobie ten zysk rzeczywiście wyświetlić, ale wyświetlmy sobie go tutaj produktami. Zobaczmy, jakie są kategorie. Kategorię sobie umieścimy tutaj w kolumnach, a tutaj potrzebujemy na górze zysk, taki scatter plot będzie i jeszcze rabat. No i zobaczcie, mamy rabat, mamy zysk, ale to nie w taki sposób byśmy chcieli. Zrobimy to, zrobimy to tak. Czyli zobaczcie, per kategoria, artykuły biurowe, elektronika, meble, mamy zysk, ale w zależności od tego, jaki jest rabat. No i teraz wypadałoby, skoro interesujemy się, dlaczego są różnice pomiędzy województwami, wrzucić tutaj na półkę detail właśnie województwa. No sobie wrzuciliśmy. Mało tego, ja lubię sobie je pokolorować, więc zrobię z kontrolem tutaj. Mam już pokolorowane. Zmienię tutaj shape na taki wypełniony, będzie ładnie wyglądało. Chciałbym sobie też jeszcze podpisać te województwa, to będę wiedział, no już wiemy, że wielkopolskie nie domaga z jakiegoś powodu na artykułach biurowych. I chciałbym tutaj wrzucić sprzedaż. Znaczy, żeby wielkość zależała od sprzedaży. Tak? Co to znaczy? To znaczy, że nawet jeżeli gdzieś tu mamy minusy, to pytanie, jaką sprzedażą one są robione. Czy to jest ok? No, wygląda na razie, że jest ok. Więc zobaczmy zysk w stosunku do rabatu w Oczywiście kategoria tutaj produktu to jest tylko jedna z rzeczy, bo moglibyśmy równie dobrze wrzucić tutaj, zobaczcie, jakbyśmy rozrzucili na podkategorię, natomiast tutaj nam się oczywiście to nie zmieści, więc zawsze jedziemy od ogółu do szczegółu. Dzisiaj pokazujemy taki dashboard, który ma zainteresować naszego szefa sprzedaży i zarząd, że coś się tam źle dzieje. Ok, mamy te rzeczy. Warto by było jeszcze zobaczyć, jak w ogóle ta sprzedaż idzie w czasie. Czyli z jednej strony mamy czas, datę zamówienia wrzućmy sobie w kolumnach, a tutaj wrzućmy sobie sprzedaż. No i mamy coś takiego, tylko to jest jakby niepodzielone jeszcze na, na nasze regiony. No bo nasz kierownik odpowiada za regiony, nasz szef czy szefowa całej Polski, całej sprzedaży rozmawia z pięcioma osobami, bo ma takie osoby w teamie, a te, które odpowiadają za centrum, północ, południe, wschód, zachód, mają pod sobą jeszcze trzy lub cztery różne województwa. Więc to pokazuje, w jaki sposób, jak w czasie wygląda nam sprzedaż, jak się zachowywała w czasie, nazwijmy ją sprzedaż w regionach w czasie. Czy to jest wszystko? Możemy sobie jeszcze zobaczyć coś takiego jak, tutaj mamy zresztą rozpoczęte to, że mamy region, województwo, proszę bardzo. I tutaj bym chciał zobaczyć, zobaczmy zysk, może być zysk i tym zyskiem sobie też pokolorujmy ten zysk, tak będzie dobrze. Zysk w województwach. Możemy też jeszcze tutaj dodać sprzedaż, tylko że tą sprzedaż sobie pokolorujemy inaczej. Uważajcie na to, bo to on zawsze bierze kolor, ten ostatni, który jest, więc weźmy sobie tutaj po prostu automatic. A, no zobaczcie, sprzedaż tą nam wrzucił, a pokolorował zyskiem. O tym pamiętajcie, widzicie? Trzeba zawsze patrzeć na to, co się tu dzieje, dlatego ja stąd spółki sobie przerzucam, to jestem pewien, że to, to dokładnie jest to. Czyli jeszcze raz, że zysk, czyli wielkość słupków, jest tym samym, co pokolorowane te słupki. Czyli to równa się temu. Nie zawsze tak jest, nie zawsze tak trzeba, natomiast w tym wypadku to musi być to same. Ja to chcę mieć takie same. Piękne. Wróćmy do tego dashboardu. Ten dashboard sobie zrobimy automatic, ale tylko dlatego, żeby nam wypełniło cały ekran. Więc mamy tak. Zobaczmy. No mamy udział w regionach. Na razie zostawiamy. Później co wrzucimy? Wrzućmy sobie tutaj gdzieś pomiędzy, a wrzućmy tu mapkę. Niech nam tutaj wypełni. To może być z tej strony. Pięknie. To może być gdzieś tu. A sprzedaż o, w takim miejscu.
No, no możemy nawet sobie tak to zrobić, że to zwiększyć, to będzie ok. Pierwsze, co tutaj widać, no na pewno są zbędne pewne rzeczy. Ukrywamy tytuł, hide title. To może być, chociaż to nie jest konieczne. To może być. Dobra, zasadniczo brakuje tu jednej rzeczy. Tutaj jest sprzedaż, zysk, więc wówczas to będziemy wiedzieli, że to jest zysk, więc to sobie wyłączymy i to sobie też wyłączymy, bo wiadomo, że tu jest podpisana sprzedaż, a tu jest podpisane, że to jest i sprzedaż, i zysk. Dobra, no to tak może już być. Brakuje jednej rzeczy. To nam, widzicie, nie do końca się wyświetla tak w pełni, bo jest ten pasek. Nie lubię takich rzeczy. Czyli przyciskamy tu, to na trójkącik, robimy Fit Entire View. I on wtedy nam zmniejszy i pokaże dokładnie tak, jak chcemy. Tutaj już nie ma przewijania, więc jest dobrze. Brakuje mi jeszcze jednej rzeczy, bardzo istotnej. Na przykład tutaj nie ma żadnej informacji o tym, kto jest odpowiedzialny za zachód, za wschód, za Wielkopolskie i tak dalej. A ja bym chciał to wiedzieć. Tak samo tutaj sobie zrobimy jeszcze fit with. Poczekajcie. Szybko sobie zrobimy fit entire view. Brawo. Super. Żeby to zrobić, musimy dodać te dane. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu mamy. Tutaj nie mamy informacji o handlowcach. Skądinąd wiemy, że informacja o handlowcach jest w innym pliku. Więc sobie dodajmy nowe źródło danych. Wiem, że to mam w Excelu. To jest tu sklep handlowcy kropka p l. Jak ten plik wygląda, zaraz Wam pokażę. Czyli to jest nic innego jak region, centrum, wschód, zachód, południe i tak dalej. Kierownik regionalny, akurat to są kierowniczki, bardzo dobrze. Województwo i handlowiec konkretnego województwa. Dobrze. Musimy to jeszcze jakoś sparować. Gdzie my mamy ten plik? O, tutaj. Tutaj może to dorzucimy. Zobaczcie, mamy handlowców i mamy sklep, wyniki. Żeby to sparować, no tu mi akurat automatycznie sparowało, ale z jakiego powodu? Już pokazuję. Data, Edit Blend Relationships. Zobaczcie. Chodzi o to, że w pierwszym pliku z wynikami miałem coś takiego jak region i w tym pliku też mam coś takiego jak region, ale jakbym tu miał na przykład region D E albo coś T R F R albo jakieś coś innego, a wiedziałbym, że to jest region i tam bym się spodziewał takich danych jak centrum, wschód, zachód, południe, proszę bardzo, bym wybrał, tak jak tu się wybiera. Tak samo z województwem, w jednym pliku to jest województwo, w drugim to też może być woj, cokolwiek innego. Tu jest województwo, więc złapało w taki sposób i wówczas tą relację włącza się tutaj takim, takim przyciskiem.
Dobra, co to mi dało? Dało mi to, że jak ja wędruję do tego pliku, to ja sobie mogę kierownika regionalnego wyciągnąć tu. Anna Centralna, Eliza Północna, Eusebia Południowa, Marzena Wschodnia, Eleonora Zachodnia. One odpowiadają za te poszczególne regiony, a handlowca wrzucę sobie po województwie. Proszę bardzo, czyli mam handlowca odpowiadającego za, za jedno województwo i kierowniczkę, która mi odpowiada za cały region, czyli za województw trzy lub w niektórych miejscach cztery. No dobra, wracam do mojego dashboardu sprzedaży. Dobra. I mam coś takiego. Fajnie. No ale ja bym chciał teraz zrobić jakąś nawigację tutaj. Chciałbym na przykład, spotykając się z poszczególnym szefem regionu, chciałbym pokazywać dane tego konkretnego regionu. Jak temu zaradzić? Już pokazuję. Musimy sobie zrobić coś takiego jak tutaj dashboard, bo my jesteśmy w dashboardzie. Actions, czyli akcje. Musimy sobie zaprojektować akcję. Nic innego. To jest akcja typu filtr. Zaznaczę, że przy selekcie chciałbym, żeby mi się to zaznaczało. Wybieram tu konkretny, po prostu te zakładki, te wizualizacje, że tego ma dotyczyć. Zrobię na razie tak, zobaczymy, jak nam to zadziała. Rzeczywiście nam to pięknie zadziałało. Dobrze, ale chciałem właśnie tutaj przetestować jedną rzecz i pokazać Wam, że zobaczcie, włączmy sobie jeszcze raz tytuł tego, zysk w województwach, bo powiedzmy, że chciałbym, żeby ta akcja mi filtrowała, to jest tak, filtr, nazwijmy to, co to jest filtr? Region. Filtr regionu. Zysk w województwach odklikuję. Nie chcę, żeby mi filtrowało akurat tego. Tak samo jak nie chcę, żeby mi filtrowało tego, bo chciałbym mieć po prostu porównanie. Dobra. Zobaczcie, czyli to będzie wyświetlane zawsze, natomiast to i to się będzie zmieniało. Specjalnie tak zrobiłem. Zobaczmy, czy to nam działa. Zobaczcie, mamy południe. Super. To mi się zmienia, to mi się zmienia.
Rzeczywiście mam mazowieckie, łódzkie i tak dalej. Zachód, północ, południe, Wielkopolska. Escape'em się wychodzi. Pokażę Wam, o co chodzi. Dashboard Action. Musimy wiedzieć dokładnie, jak to działa. Okazuje się, że to też bym chciał, żeby się zmieniało. Taką podjąłem decyzję, bo po prostu no, wolę, jak, jak mi to też filtruje. Natomiast tutaj jest kliknięte, co się stanie z tym filtrem, jak ja z niego wyjdę. Exclude all values było naciśnięte. To znaczy, że po prostu nic nie jest wtedy przyciśnięte, tak jakby było wszystko exclude, czyli filtr po prostu kompletnie nie działa. Nie ma ani południa, ani wschodu, niczego nie ma. Kompletnie niczego. Więc zróbmy show all values po prostu, żeby wracał do sytuacji, kiedy po prostu jest wszystko odklikane. Dobra? Chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie, czyli co? Działa, działa, centrum, zachód. No i jak kliknę w jakimkolwiek innym miejscu, to mi się cofa. Zobaczcie, zauważyłem jedną ważną rzecz. Zobaczcie, że te wielkopolskie ma minus dwadzieścia osiem tysięcy. Wielkopolskie jest na zachodzie. Już widzę, dlaczego będę musiał poprawić ten wykres, bo tutaj mi nie mówi, że to jest na zachodzie. Poza tym, jak kliknę tutaj zachód, nagle zmienia kolor na taki bardziej treściwy. Już mówię, z jakiego powodu. Wróćmy sobie do tego, jak naciśniemy, wybierzemy to, to skąd, stąd możemy skoczyć sobie do tego wykresu, mapki. Żeby wyświetlał nam region, ja muszę ją włączyć, czyli dodam region nie wyświetlając tak explicite, czyli wrzucę sobie ją na półeczkę. Zobacz, jak wrzucę na półeczkę, nic się tu nie stało, ale w tooltipie mi się pojawił region. Widzicie? Pod Polską jest zaraz region. I bardzo dobrze tak powinno być, dlatego że no tutaj po prostu ustawiłem ten detail, żeby on też to pokazywał, no to po prostu tego po prostu nie wyświetla. Mógłbym to wyświetlić, gdybym wrzucił na label. To jest ten jeden pierwszy temat. Drugi temat związany z kolorami. Te kolory działają w taki sposób, jeszcze raz Wam pokażę, że one ustawiają względnie według wszystkich innych tu rzeczy na rysunku. W tym momencie względnie w stosunku do innych kolorów ten minus jest na taki kolor po prostu. A jak sobie zrobię teraz, to względnie on jest na najbardziej czerwony albo jeszcze bardziej czerwony. Dlaczego? Dlatego, że on nie porównuje do całego, do całych, tylko tylko do tych trzech porównuje. A że zachodniopomorskie też nie są orły, To stąd tak wynika. Jak się zmienia coś takiego? Będziecie na pewno popełniali ten sam błąd. Od razu Wam pokażę. W kolorze, edycja koloru i na tej całej mapce, widzicie? Robię Advanced i włączam Start, End i zero. Takie wartości ma przyjąć. On będzie wobec tych wartości pokazywał kolor. Rozumiemy? To będzie największy przechód jego. Nie tamte czternaście tysięcy w Lubuskim, o, on tak porównał wtedy i w stosunku to przyjął za max i do tego maxa ustawił sobie, że tu mam taki minus, a tak naprawdę max jest tutaj. Rozumiemy? Dobra, wracamy do dashboardu. Taka sama sytuacja jest tutaj, widzicie? Więc ja wrócę, tu też włączę kolory tu, ten kolorek, tylko żeby to zrobić, muszę najpierw ściągnąć, ściągnąć filtr. Dobra, jest ściągnięty. To było tu, widzicie? I to, i takie musimy tutaj zapamiętać wartości. Zapamiętujemy w taki sposób, że po prostu tu mu z ręki wpisujemy. Oczywiście możecie tu wpisać cokolwiek, ale lepiej, żeby to były wartości takie. Ok, no to mamy. No i teraz już łatwiej widać, że weźmy te wielkopolskie, no to to jest zachód. No to patrzymy na zachód. Na zachodzie Eleonora Zachodnia rządzi. Ma tutaj w lubuskim Gienka, no a w wielkopolskim jest Czesław Rozrzutny. To z nim trzeba pogadać i wyjaśnić, dlaczego jest ten minus. No to sobie przybliżmy. Zobaczcie. No i okazuje się, że minus robią artykuły biurowe z minus dwadzieścia tysięcy i tutaj minus jedenaście meble. Natomiast te kategorie są ok. Odznaczmy sobie to wszystko. Zobaczcie, chodziłoby o to, żeby pogadać z, z takim mazowieckim. Tutaj kto jest, kto rządzi w mazowieckim? Proszę bardzo, Apoloniusz Miętki. I się dogadać z nim, co on robi takiego, że na artykuły biurowe nie daje takiego rabatu, bo może nie trzeba. Więc to po to właśnie stosuje się takie dashboardy. Tutaj mamy oczywiście tylko taką proste kategorie typu artykuły biurowe, elektronika, meble. Natomiast wyobraźcie sobie, gdyby tych kategorii było wiele więcej, trzeba było zrobić tu takie dashboardy bardziej szczegółowe, kiedy byśmy wchodzili bezpośrednio w podkategorie. I też coś, coś takiego będziemy robili w moich lekcjach, jeżeli chodzi o ten dashboard, czyli dashboard szefa sprzedaży. Tutaj możemy sobie włączyć i wyedytować ten, jak chcemy, ten tytuł. Dashboard szefa sprzedaży ogłaszam za otwarty. Co jeszcze można tu zrobić takiego szybkiego? Zobaczcie. Naciskam to, robię floating Już kiedyś Wam pokazywałem, co to znaczy. Jak floating, to ja sobie mogę przenieść w każdą stronę. Tak samo ten zysk mogę sobie przenieść. No i w zasadzie, w zasadzie tyle. Te wszystkie tu rzeczy mogą być. Jak chcę, mogę tu jeszcze coś porobić. Natomiast w tym momencie uważam, że to jest dobrze wykonana robota. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych lekcjach.